Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Postanowiłem nagrać materiał, co się dzieje w Ameryce z tym zaćmieniem 8 kwietnia, bo raz, że nie każdy interesuje się takimi tematami, co się tam w Ameryce akurat dzieje, no i nie każdy rozumie język angielski, a do tego jeszcze dochodzą jakby sny mojego brata w wierze odnośnie dokładnie tej samej daty, 8 kwiecień i inne znaki. No ale przejdźmy do tematu. Jak zapowiada nam Biblia, będą znaki na niebie, na słońcu, księżycu i na gwiazdach. Cóż to za znaki są w Ameryce? Tu jak widzicie na mapie, tutaj było zaćmienie słońca przechodziło przez całą Amerykę w 2017 roku. I ono to przechodziło przez tą linię, jak tu widzicie, przechodziło przez 7 miast, które miało nazwę Salem. A Salem to oczywiście skrót od Jeruzalem, tak? Czyli pokój. I teraz w tym roku, 8 kwietnia, przechodzi dokładnie z drugiej strony przez połowę Ameryki i tworzy taki znak X-a, tak? Znak Taw, ostatniej litery alfabetu hebrajskiego. I przecina się w miejscu tutaj w Ameryce, jak widzicie, i przechodzi przez 7 albo 8 miast, które ma nazwę Niniwa. I 7 jest w Ameryce, a jeszcze jedno jest w Kanadzie. No i ta Niniwa, no to oczywiście nas odsyła do Asyrii, no i do księgi Jonasza. No jak popatrzycie na mapę Ameryki, to ona wygląda właśnie jak wieloryb, nie? Bardzo przypomina. Jak się cofniemy, to właśnie ten znak X, tam gdzie jest to zaćmienie słońca, dokładnie by wychodziło w żołądku tego wieloryba. I to właśnie jeszcze bardziej odsyła do znaku Jonasza. Więc przypomnijmy sobie pokrótce historię. Wstań, idź do Niniwy, tego wielkiego miasta, i wołaj przeciwko niej, bo jej niegodziwość wzniosła się przed moje oblicze. A Pan przygotował wielką rybę, która połknęła Jonasza. Jonasz był we wnętrznościach tej ryby 3 dni i 3 noce. Bo Jonasz uciekał, tak? On nie chciał iść do Asyrii, do Niniwy, ich głosić im nawrócenie. Więc Pan musiał tam zesłać tą rybę, która połknęła Jonasza, żeby wyrzuciła go na brzeg, żeby poszedł w końcu do tej Niniwy. No i tam pod koniec tej księgi jest tak. I Jonasz zaczął chodzić po mieście, ile mógł przejść w jeden dzień, i wołał: po 40 dniach Niniwa zostanie zburzona. I mieszkańcy Niniwy uwierzyli Bogu, ogłosili post i oblegli się w wory od największego z nich aż do najmniejszego. I nawet król Asyrii i tak dalej, oni się nawrócili, więc Niniwa została ocalona. Jakby Amerykanie tą historię teraz przyrównują do tego, co się dzieje w Ameryce. Także ten grzech Ameryki już tam wzrasta do nieba. Ten znak Niniwy, który się pokazuje na niebie nad Ameryką, zapowiada zniszczenie Ameryki 8 kwietnia. Do tego to zaćmienie słońca przecina się dokładnie w mieście, które nazywa się Mały Egipt.
I jeszcze było inne zaćmienie słońca, które widzicie, to mniejsze, nie przechodziło już przez cały kraj, tylko przez część, ale razem do kupy jakby, no, tworzy znak Alef, czyli pierwsza litera alfabetu hebrajskiego, a bez tego zaćmienia, no to jest to właśnie ten Taw, czyli ostatnia, tak, czyli alfa i omega. Jeszcze taką ciekawą informację znalazłem. Daniel Taylor ujawnia, że wielkie amerykańskie zaćmienie w 24 roku, które przejdzie przez 6 miast zwanych Niniwą, nastąpi tuż nad gwiazdozbiorem Wieloryba. Co ciekawe, popularna etymologia nazwy Niniwa oznacza miejsce ryby. Piktogram klinowy przedstawiający Niniwę to zagroda, w której znajduje się ryba. I masa Amerykanów, ale to masa, ma te sny prorocze odnośnie tej daty, tak, 8 kwiecień, że albo nadchodzi ucisk, albo pochwycenie, czy krótko po tej dacie, że coś wielkiego nadchodzi do Ameryki, zniszczenie, albo to tsunami, a to wojna z Rosją. Najczęściej właśnie się to pojawia, to powtarza, że inwazja rosyjsko-chińska, gdzie nagle pojawią się wojska znikąd. Jeszcze ci teraz jak mają ten napływ tych nachodźców z południa, tam od granicy z Meksykiem, no to oficjalnie oni już odnotowali, że przez tą granicę, gdzie powinni przychodzić jacyś Chilijczycy, tam generalnie z Ameryki Południowej ci uchodźcy, to odnotowali oficjalnie 20 tysięcy Chińczyków, tak? No to po co oni tam są, tak? I jeszcze po tych ostatnio ujawnionych informacjach, że kraje, które najbardziej dążą do trzeciej wojny światowej, no to między innymi Anglia, tak? No Anglia, Ameryka ciągnie za sznurki. I właśnie w tych snach też się to pojawia, że Anglia też zostanie zaatakowana przez Rosję to atomówkami. I dla mnie to też jest potwierdzenie tej wizji z Księgi Daniela, tego człowieka, który dostał tą wizję od Chrystusa, tego Polaka, że tą właśnie drugą bestią, tą Medo-Persją jest właśnie Rosja, Chiny, tym niedźwiedziem, tak? No upada Babilon i teraz będzie dominacja niedźwiedzia rosyjskiego. Ale idźmy dalej. Jakie jeszcze ciekawe rzeczy, znaki się pojawiają na niebie? W 2017 roku był taki sam znak na niebie, jaki ma być w 2030 na święto trąbek. Jaki znak chodzi? To jest ta panna, która była obleczona w gwiazd 12 i księżyc pod jej stopami i słońce, co przechodzi przez głowę, tak? Obleczona w słońce, a 12 gwiazd nad nią. No to jest ten znak z 12 rozdziału Apokalipsy, ta niewiasta, która oznacza Kościół, tak? Więc w 17 pojawił się pierwszy raz, a w 30 wraca na święto trąbek. I to bardzo by pasowało do powrotu, tak, oblubienicy z barankiem. I znak jakby końca czasów, tak? Czyli jakby miał wrócić w 30, no to 7 lat odliczyć, no to mamy 23, 24, a czas zostanie skrócony. I co ciekawe, w 31 ma się ukazać znak na niebie, gdzie jakby człowiek, tak, noga człowieka jest nad głową gwiazdozbioru węża, tak, centralnie nad jego głową. Jakby no, człowiek po prostu depta do głowę węża, to jest jakby powrót Chrystusa w 31 roku. 8 kwietnia nie dość, że jest to zaćmienie słońca, to jeszcze się układa 7 planet w linii. Tak jak tu widzicie.
Będzie koniunkcja. I teraz możemy przejść do snu mojego brata w wierze. Przeczytam go. Kąpałem się w wodzie w basenie zbudowanym na wzór komina. W tej wodzie było przyjemnie i bezpiecznie. Miała kuszące kolory. Nie chciało się wychodzić. Nagle zacząłem się w wodzie unosić i poziom jej bardzo szybko się unosił. Jak podniosła się na niebezpieczny poziom, to po mojej lewej stronie zobaczyłem mężczyznę albinosa, który kazał mi spojrzeć na środek wody. Na środku basenu zobaczyłem 7 planet, które ułożyły się w jednej równej linii. 3 małe planety po lewej i 3 małe planety po prawej, a na środku jedna duża planeta. Nagle zobaczyłem prawdziwą twarz albinosa i wyciekającą krew z jego oczu i nosa. Uśmiechnął się szyderczo i powiedział: jedność. Nagle ludzie zobaczyli, że zostali zwiedzeni. Niektórzy nie wytrzymywali i zaczęli popełniać samobójstwa, ale nie mogli umrzeć lub popełniając samobójstwo umierali w mękach. Jedna kobieta rzuciła się z wysoka na posadzkę koło basenu, aż usłyszałem gruchot jej kości, ale nie mogła umrzeć, leżała natomiast w ogromnym bólu. Mój przyjaciel z Kanady, z porażeniem mózgowym od urodzenia, który pojawił się w tym śnie, myślał, że ta kobieta idzie mu pomóc i powtarzał imię Ala, Ala, Ala. To nie jest imię, ale wyraz po prostu, Ala, Ala. Po czym ona przeszła obok niego i skoczyła, żeby się zabić. Jak leżała konająca na podłodze, inni ludzie byli na tyle pochłonięci swoimi sprawami, że obojętnie przebiegali obok. No i tutaj jak ludzie się próbują zabijać, to przypomina to z Apokalipsy, że ludzie będą szukać śmierci, ale nie będą mogli jej znaleźć. I te 7 planet tutaj w jego śnie, które właśnie się pojawiają 8 kwietnia, ten sen jest z 22 roku, on już ma prawie 2 lata. I wtedy nie rozumieliśmy, o co w tym chodzi. Myśleliśmy, że to chodzi o jedność, jakby, że jedność ekumenicznego kościoła, że powstanie jeden globalny kościół, ta wielka nierządnica. I tak jak tu jest zapisane, bo tu jest zapisane z tego sprzed 2 lat, że myślał, że to jest imię Ala Ala, ale właśnie wyjaśniło się niecały tydzień temu, ale zwlekałem z tym jeszcze, bo jeszcze doszła mi jakaś kolejna informacja, dlatego to nagrałem. Z tym Ala to Bóg mu wyjaśnił 26 lutego. Kazał mu przeczytać drugą księgę królewską o pochwyceniu Eliasza. Tam jest ta cała historia, że tam Eliasz z Elizeuszem idą i tam 3 razy się pytają synowie proroków, uczniowie proroków, czy wiesz, że twój pan będzie pochwycony i tak dalej. Oni tam idą od jednego miasta do drugiego i w końcu Eliasz zostaje zabrany przez Boga na tych ognistych rydwanach. No i kazał mu Bóg sprawdzić hebrajskie słowo na to pochwycenie, które tam występuje. No i znalazł to i zapis fonetyczny, bo jak znalazł to słowo, to potem był zapis fonetyczny i to słowo, co tam zostało użyte, to właśnie w hebrajskim to brzmi Ala. To jest właśnie to pochwycenie. I następnie kazał mu policzyć, ile jest dni do 8 kwietnia, od tego 26 lutego. Więc przeliczył, no i wyszło 44. Następnie kazał mu sprawdzić, co to znaczy, więc wpisuję w Google 44 i pierwsze info, że w Biblii jest 44 razy użyte słowo ucisk.
Ale jak mi to brat opowiadał, że jeszcze prosił Boga o jakiś znak, jakiś jeszcze jeden potwierdzający to. I akurat w domu zatrzymał mu się zegar o godzinie 8:04. I po tym wszystkim ja sam prosiłem Boga o jakiś znak potwierdzający, czy to rzeczywiście coś ma się stać tego 8 kwietnia. I tam akurat pierwszy film, jaki mi wyskoczył, tam było coś, że pochwycenie jest z końcem Ramadanu, tam z Ramadanem coś związanego. No co myślałem, no co ma Ramadan do chrześcijaństwa, do Chrystusa? Ale z ciekawości sobie sprawdziłem, kiedy się kończy ten Ramadan i właśnie kończy się 8 kwietnia. Do tego dochodzi tak, jest szczyt ONZ w 2024 roku we wrześniu, tak w tym roku. Pod koniec września ma ONZ szczyt, na którym mają zawrzeć Pakt Przyszłości i piszą, że jest to najważniejszy szczyt tego pokolenia. I celem m.in. naszej wspólnej agendy jest doładowanie agendy 2030 i urzeczywistnienie celu zrównoważonego rozwoju w życiu ludzi na całym świecie. Oni nam piszą, że oficjalnie oni są niezadowoleni z tempa wprowadzania agendy 2030 i muszą to przyspieszyć i wprowadzić jakby globalny rząd. Czyli no nie jakby, ale po prostu wprowadzić ten globalny rząd. No także idealny moment na objawienie się Antychrysta. Do tego, kiedy jeszcze rozmawiałem z tym bratem odnośnie tego 8 kwietnia, wysłałem mu ten filmik, tutaj tu widzicie screeny. To jest poświęcenie w Pascha, to była jakby ofiara paschalna, poświęcenie na ten podłożenie kamienia fundamentalnego pod trzecią świątynię. No to wysyłałem i wtedy dopiero zwróciłem uwagę na datę. Jak zobaczycie, kiedy to było poświęcone, jak tu widzicie, filmik jest z 12 kwietnia, a było poświęcone 6 kwietnia. I dokładnie 2017 rok, czyli dokładnie 7 lat temu. No, możecie widzieć cały rytuał tutaj na screenach, ale co jest istotne, w 23 zaczęła się wojna w Izraelu ze strefą Gazy i jakby palestyński przywódca, on powiedział, że oficjalnym powodem tej wojny właśnie są te czerwone jałówki, które sprowadzili i że ich nie poświęcili, że oni chcą tą świątynię, przynajmniej część tych Palestyńczyków chce tej świątyni, żeby była jedna świątynia dla wszystkich ludzi. Bo Żydy mówią, że to nie będzie żydowska świątynia, tylko że to będzie świątynia dla świata, gdzie wszyscy będą czcili tego samego Boga, jakby jedynego Boga, nie? No to wiadomo, o kogo tam chodzi. To jest właśnie ta świątynia, w której zasiądzie Antychryst, tak i ogłosi się Bogiem. Ale w każdym bądź razie Żydy już miały te czerwone jałówki, tych 5 jałówek w 22 roku już, tak? Ale w 22 nie zgadzało się data. Oni czekają na 24 rok, bo wtedy jest dokładnie 7 lat od poświęcenia kamienia fundamentalnego i myślę, że to właśnie się stanie w tym roku na tą Paschę. Jeszcze niedawno trafiłem na filmik i taki Żyd się chwalił, że on już, jego rabin już zna Mesjasza, tak, że Mesjaszem już są z nim w kontakcie, za niedługo się objawi i że już lada moment wybudują świątynię i będą składać ofiary. I on tłumaczył, że to nie jest tak, jak sobie ludzie wyobrażają, że musi powstać cała świątynia. Że to jest tak jak za Mojżesza, że wystarczy ten namiot zgromadzeń, to najważniejszą rzecz do składania ofiar. A cała ta zabudowa wokół to jest jak okno, tak? Że no to ma tylko ładnie wyglądać, ale to może się stać później. A już samo to jest najważniejsze do składania ofiar, to może się stać już w tym roku. Także wszystko wskazuje na to, że koniec jest naprawdę bliski. No do tego jeszcze wczoraj w zasadzie przyszła mi taka myśl, że jeśli Chrystus umarł w 32 roku naszej ery, tam chodzi o zaćmienie księżyca, tam są te krwawe księżyca, więc ta sekwencja wychodzi na 32 rok naszej ery. Jakby wszystko potwierdza, że to się wtedy stało. Do tego dodamy 2000 lat, tak? Czyli mamy 2032, to jest maksimum. Odejmiemy od tego 7 lat na ucisk i wielki ucisk, to mamy 25. A że czas zostanie skrócony, no to mamy albo 24, albo 25 rok. I jak zaczęliśmy historię Jonasza, tak skończymy, bo to jest taka bardzo smutna refleksja odnośnie nas wszystkich chrześcijan. Ale przeczytajmy najpierw ten tekst, o który mi chodzi. To jest pierwszy rozdział od 3 wersetu do 6. Ale Jonasz wstał, aby uciec do Tarszisz przed oblicza Pana. Tarszisz to tam wtedy dla Żydów to był jakby najdalszy region, tak? Jak najdalej uciec. I przybył do Jafy, to tam port w Izraelu, znalazł okręt, który płynął do Tarszisz. Zapłacił za przejazd i wsiadł na niego, aby płynąć z nimi do Tarszisz i uciec przed oblicza Pana. Lecz Pan zesłał gwałtowny wiatr na morze i powstała potężna burza na morzu. Tak, że zdawało się, że okręt się rozbije. A żeglarze przestraszyli się i każdy z nich wołał do swego Boga, a wyrzucali do morza ładunek, który był na okręcie, aby ten był lżejszy. Ale Jonasz zszedł wcześniej na niższy pokład okrętu, położył się i twardo zasnął. Przyszedł więc do niego sternik i zapytał go: cóż ty czynisz, śpiochu? Wstań, wołaj do swego Boga, może Bóg wspomni na nas, abyśmy nie zginęli. I tam później się wyjaśnia tam w tej historii, że on czci Boga Hebrajczyków, że on jest Hebrajczykiem, czci Boga Izraela. I oni się wystraszyli bardzo, że to ten Bóg. Ale cała ta historia to jest właśnie obraz świata tego, co się dzieje. Także jest sztorm, ludzie giną i wszyscy tacy zakłopotani, co się tu dzieje, co będzie następnego. A my jak ten Jonasz zeszliśmy sobie na niższy pokład i twardo śpimy, bo wiemy dokładnie, co się dzieje. On dobrze wiedział, że to Bóg zesłał to i to przez niego, i bo to ma jego obudzić, tak, że on ma iść działać, ale on nie chce. I on wie, że Bóg go nie zabije, bo wie, że Bóg jest dobry, tak. I on to dobrze wie, on dobrze rozumie miłość Bożą, co widać w całej historii Księgi Jonasza. Ale ludzie wokół wołają do swoich bogów, tak? Bo jedni się tam modlą do Maryi, inni tam do Allaha, inni do Buddy i swoich tam wyobrażeń, figurek i tak dalej. I my to widzimy, że to jest głupie i w zasadzie nic z tym nie robimy, tak? Że my to wszystko wiemy, co się dzieje. Znamy Biblię, znamy proroctwa, rozpoznajemy znaki czasów.
I to poganie muszą przyjść do nas z krzykiem: obudź się, śpiochu, tak, obudź się. Także nie chowajmy całej tej wiedzy i tego poznania dla samego siebie, jak Jonasz, tylko mówmy ludziom wokół, bo kiedy się to stanie, to nie będą wiedzieli, że to było to, o czym mówiliście. Bo to nie jest tak, że musicie na siłę kogoś przekonać. Jak ktoś nie chce wierzyć, to nie musi wierzyć, tak? Bo nie mylcie efektów z owocami, bo owocem wcale nie jest nawrócenie kogoś, to jest efekt, ale nawrócenie to już jest jego wybór. Wy musicie mu dać możliwość, a czy on z tej możliwości skorzysta, czy nie skorzysta, to już jest jego wybór, ale wy swoją robotę zrobiliście. Także niech Panu będzie chwała, niech Panu będą dzięki. Amen.